Witam Was wszystkich serdecznie. Na początek chciałem przeprosić, że nie było ataku wyjaśniaczy, ponieważ obowiązki służbowe. Nadrobimy to w najbliższym czasie, bo jest o czym mówić. A na szybko teraz mój komentarz do konferencji M M A V I P. Andrzej jak zwykle już robi live'a, zakłamuje prawdę. <laughs> Mówi, że Kazik Klimat Kartel chce tylko z nim walki dla sławy, bo przecież wiadomo, Andrzej jest taki sławny. W najlepszym momencie oglądało go sto jeden osób. No brawo, Andrzej. I od razu mamy rozwikłaną tutaj, e, aferę z papierami, które wrzucił. Dlatego, że na tej gali, e, przepraszam, na tym konferencji byli poważni ludzie. Andrzej się przestraszył, dlatego wrzucił papiery. Co nie zmieniło faktu, że przez niektórych został pociśnięty od frajerów, ale nie tylko. Za chwilę zobaczycie, co jeszcze się wydarzyło. Tutaj macie wypowiedź Kazika Klimat Kartel, tak na szybko.
Żurom już przeładowany, ale o tym się dowiecie później.
Czyli Żurom dostał na łeb. Tutaj można to było zlekceważyć, ale za chwilę Kazik Klimat Kartel nazwał przy stole Andrzeja rurka, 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 a nasz pierwszy Egit Rzeczpospolitej nawet na to nie odpowiedział. Patrzcie, następny materiał. Tu zobaczycie moment, gdzie Kazik oficjalnie przy Andrzeju mówi, że właśnie go zbił.
W klatce M M A V I P. Kazik, na jakim etapie jesteś dzisiaj z treningami?
Dzisiaj już miałem jedną rozgrzewkę na Żuromie, ale tak poza tym to jest dobrze. E, Wczoraj odpuściłem z treningiem, miałem regenerację, bo e,
A nasz największy twardziel jak zwykle siedzi cicho, zesrany. No i ostatnia akcja chyba wieczoru, co Andrzej pewnie skomentuje po swojemu. Zobaczmy to. Andrzej został odpowiednio potraktowany przez Miśka z Nadarzyna.
Że że się nie boję.
No ale tutaj już...
No powiem tak, do odważnych świat należy. Dąbrowscy górą!
Panowie, troszeczkę bliżej. Spójrzcie sobie głęboko w oczy. Proszę Państwa, Misiek z Nadarzyna versus Andrzej Żurom-Żuromski. To się dzieje naprawdę.
Niech się dzieje.
Dobrze.
Pewnie Andrzej nam to skomentuje, że było to niechcąco, Misiek się pomylił, chciał popchnąć kogoś innego, ale on stał najbliżej. I teraz widzicie, jaki ten gość ma szacunek na mieście. Nie dość, że go cisną od najgorszych, pchają, plują na niego, śmieją się z niego, a on dalej będzie zakłamywał prawdę. Tyle na dziś ode mnie, trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej!